Bardzo ładny sygnał. Patrzymy, co to. No i słuchajcie, nareszcie się udało. Troszeczkę się naczekałem, ale jest pozwolenie, jest zgoda od konserwatora i cała ta łąka to jest plan na najbliższe wiele, wiele wypraw i poszukiwań. Są to te działki należące tutaj do działek leśnych. Jest pozwolenie nadleśnictwa, jest pozwolenie od osoby, która dzierżawi te działki. No i pięknie. Także mamy możliwość aż tam hen, hen daleko całą tę wielką działkę przejść wielokrotnie. No to fajnie, to zaczynamy w takim razie. To tutaj koniki się przyglądają. Nie będziemy dzisiaj za mocno czesać. Zobaczymy, co wychodzi. No i będziecie mogli popatrzeć na to, co też tutaj będzie pod wykrywaczem się pojawiało. Łąki. No zobaczymy. No i tu mamy sygnał. Nie jest za mocny i też taki niejednoznaczny. W pierwszym dołku były blaszki. Zobaczymy, czy to jest to samo. Czyli płyciutko było. Co to to? To nie? O, jest monetka chyba, czy guzik? Guzik. Ale prawdopodobnie gładki. Tak chyba. No ale stary. Tutaj są jakieś sygnatury. Będzie można go może zidentyfikować. No proszę, bardzo fajnie, cieszę się. Ładnie się zaczyna. Kolor, ale to mi trochę wygląda na puszkę. Może być od piwa. Zobaczymy. Powinno być coś dużego. Jeszcze głębiej.
Zobaczymy. Coś tam stuka, ale z boku. Muszę kopnąć od góry. Tu zobaczcie, o, tu wam pokażę. Tu widzicie? A co to? Podkowa? Nie, za grube chyba. No cicho. Rusza się. Obejrzyjmy pomalutku. Co to też takiego? Jakaś rewizja? Albo dół od garnka. No. Ciężkie. No. Ach, no niestety jakiś NOM, czyli niezidentyfikowany obiekt metalowy. No, cóż mogę powiedzieć. No i zobaczymy, co to będzie. O, ziemia miękka, tylko trawa zbita. Takie niejednoznaczne. O, tu widzę jakaś ceramika. No dobra, zabierzemy. A tu? Cóż to jest? Żołnierzyk, ale piękny. Słuchajcie, zobaczcie. No, się wykrzywił trochę, ale powiem wam, że chyba pierwszy w takim stanie, bo zazwyczaj to są ułamane te nóżki albo głowa. No, powiem szczerze, że super. Nie wiem, czy będzie to jakaś sygnatura, później się umyje i sprawdzi, ale super, zobaczcie. Fajny, nie? No, podoba mi się. Zobaczymy. Kolejny sygnał. Ten taki ładny. W dołku, czy w tej kępie? Czy nie było głęboko? No to oglądamy. Tutaj coś jest. Ale jest to coś.
Ciężko będzie to ocenić. Ładne zamknięte, więc pięknie biło, ale raczej bez szans. Dzisiaj, tak powiem szczerze, idę tak bez ładu i składu. No ale pierwszy dzień na tej łące. Zobaczymy, coś tutaj na kolorowo mi bije. Ten sygnał taki trochę kapslowy jest. No. Co to jest? Jakaś plomba chyba. Coś, co pewno było zaciśnięte. No. Nie wiem, będę się was pytał. Tak wygląda trochę. Może dwie linki, dwie stalki, które były po prostu zaciśnięte, żeby się trzymały razem, tworzyły pętelkę. Zobaczymy. A tutaj żelazny sygnał, ale duży, więc kopiemy. Właściwie to takie kopanie. O, zobaczcie. Zamek. <laughs> Oj, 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 oj. Proszę bardzo. No. Coś potrzebuję? Do stodoły? <laughs> Nie, do stodoły to chyba nie. Ale no nieźle. Raczej już nie działa. O, konkretny zamor. Bardzo delikatny sygnał. Zobaczymy. Wiecie, czasami jest tak, że o, tak, żeby mięciutko. Ta moneta leży tak na sztorc, znaczy jest tak wkopana i ona wtedy potrafi tak cienko piszczeć. Mam w ręku. No coś jest, zobaczcie. Co to będzie? Guziczek, o kurde. Patrzcie, jak też dziwnie bił, co? I teraz co? Jaki on tam jest? W koronie czy bez?
Co ja będę mrużył oczy? Wiecie, że jeszcze ci, co mnie znają, to wiedzą, że może muszę do czytania mieć okulary. O, jest super. Moi drodzy, orzełek jest w koronie. Ekstra. No i super. Ładny sygnał. Słyszycie? Ciekawe. Zobaczymy. Ale zobaczymy już pinpointerem. Ale to, moi drodzy, coś ekstra. No i proszę Państwa, to będą płomienie. Bomba. Zgięte, ale to nie przeze mnie. Raczej nie. No ale no nic, zobaczcie. No super. Oglądamy. O, widzę, widzę. Jest to prawdopodobnie jakaś klamra, klamerka od paska. Tak mi się wydaje przynajmniej. Albo przynajmniej, ale takie dość delikatne jest, słuchajcie, więc jakaś taka sprzączka. No, trzeba będzie trochę jakoś poszukać informacji na ten temat. No to oglądamy. Cóż to mamy? A, jakąś resztkę łuski. Spłonka uderzona. Jakieś napisy są. Trzeba będzie odszyfrować.
I znowu niekolorowe, ale spore. Oglądamy, co to może być. Czy? Nie, znaczy zgrzyta, bo coś zgrzyta pod tym. No i już jest. Śmieję, że druga część od tego zamka, ale chyba nie. No. I co? Taki jakiś stworzeń. No i co to może być, co? No to widać jakieś oczko. Stare jest. Ale mogło być coś, czym przypinano krówkę do ziemi. Żeby sobie tutaj na łące jadła. Bardzo fajny sygnał. Nie pokazuje koloru. No, to co to będzie? No, właśnie. Tak. Kolor pokazywało, bo takie pozamykane kółeczka, akurat trójkącik, przepięknie przewodzą. Dają ładny sygnał. Do tego tak pięknie bije zawsze. Gdzie co? Zrywka do piwa, do puszki po prostu. Prześliczny ma sygnał. Zobaczymy, bo trochę przeskakuje z żelaza w kolor. No tutaj ciekawa sprawa, bo tutaj jakieś cegły są, kurde. A tu raczej domów nie było. Także coś tu wyszło. Coś tu wyszło. A co to jest? No, wiadomo co to jest. To mamy resztkę od zegara. Jakiś mechanizm był. Z zębatkami. No, to oglądamy.
A co my tutaj mamy? Co tu piszczy? No, coś tam jest, ale obawiam się, że nic ciekawego. No. Zawsze patrzę, czy są jakieś sygnatury, bo teraz są fajne, ciekawe tabliczki znamionowe. Tu chyba coś jest, no. Spróbujemy to odczytać. O, tutaj też coś, tak czy nie? Tu, o, widzicie? O tym właśnie mówiłem. Zobaczcie, tu jest jakiś napis był. Tylko dziurka jest zrobiona przez niego. Zobaczcie tu. FR. No. Dlatego zawsze takie nawet blaszeczki oglądam. Coś tu jest. Obejrzymy. Umyjemy i obejrzymy w domu. Patrzymy, co to. No cóż. Ciężko powiedzieć. Może wy będziecie wiedzieli. Pewno coś, co było, wiem. Tu prawdopodobnie przechodził pasek. I to było, no może być konina jakaś od przęży, nie? Coś, co potem się zahaczało o to. Taka sprzączka. Nie? Tutaj o, tu pasek. I może być od chlebaka, może być od koninki. Takie coś. Ładny kolor. Fajna ziemia. Oglądamy. Cały czas dzisiaj jeszcze nie było monety. Ciekawe. To chyba raczej nie będzie moneta. No moneta nie, moi drodzy, ale jest pierścionek. To zawsze cieszy. Proszę bardzo. No i teraz tylko trzeba będzie go ładnie wyczyścić, umyć i zobaczyć, czy to jest jakiś odpust. Chociaż ten kamień nie wygląda mi na odpust. Zobaczcie. Wygląda na coś ciekawszego, chociaż no to oczko. Pierścionek to pierścionek, nie ma co wybrzydzać. Elegancki. Nawet jak będzie odpustowy. Podoba mi się.
No żelazne, ale duże, więc obejrzymy. Chciałem powiedzieć, może być podkowa. No i jest. Malutka. Bardzo mała. O. Co tu ma? HCLF wkręcany jeszcze? Czy to... Co to będzie? Może. No i pięknie. Dlatego te duże żelazne rzeczy trzeba zajrzeć. Cóż to może być? No ładna podkowa. Umyje się i trafi na kominek. Szczęście. No. Co tu mamy? Jakieś zwierzątko było. Tak. I zęby mu wylatują. O. Widzicie? Pies. O, zostawimy tego pieska tutaj. O, to nie kot, to pies pewno. Chyba że lis, no nie wiem. Nie ma to już w tej chwili dla niego żadnego znaczenia. Ładny sygnał. A to co to taki ładny kamień? No, taki ładny. Zobaczmy, co tutaj piszczy. Cały czas nie mam monety dzisiaj, ale inne znaleziska super. No. I co to? Ciężkie, ołowiane chyba, albo... No raczej nie pocisk. Jakiś odważnik? Nie wiem. Może wy podpowiecie.
No ciekawe. Mówię ciekawe, bo cały czas dzisiaj nie mam monety. <laughs> Żadnej. Więc tak sobie głośno myślę, czy w końcu coś będzie. No tak. No tak, tak. Nie mogło zabraknąć na łące. Były tutaj również, jak to się mówi, harmonika ustna nie były. Organki, no potocznie, harmonika ustna. Proszę bardzo. Musiało być. No dobrze. To tyle na dzisiaj. Kawał łąki. Będzie co chodzić. Bardzo się cieszę. Słuchajcie, no dzisiaj to był taki lajtowy spacer. To nie były takie systematyczne poszukiwania raz przy razie. Szedłem tam, gdzie mnie nogi poniosły. No i co? No chyba się podobało, co? Bo mnie bardzo. Znaleziska super. Za chwilę je obejrzycie. Za chwilę je w domu umyję i za moment na końcu filmu pokażę. Także myślę, że kilka filmów z tej łąki wyjdzie. Zobaczymy. A tam, o, koniki mi się przyglądają, zobaczcie. No i mamy tutaj te najciekawsze fanty. Zobaczcie, ten żołnierzyk w super stanie. Najczęściej znajduje się jakieś tam uszkodzone, może nawet bez głowy, bez nóg. A ten proszę, przetrwał do naszych czasów. No jest trochę wykrzywiony, ale to nie szkodzi. Jest super, bardzo się z niego cieszę. To już trzeci odnaleziony tutaj, na tych terenach. Łuska niestety no, nie ma żadnych sygnatur. Wydaje mi się, że może to być od Mosina. Nie wiem, ktoś tutaj coś z nią robił, do czegoś wykorzystał, bo jest chyba to odcięta część. Co tu jeszcze? No tutaj takie dwie klamry, to jest taka cieniutka, także raczej nie od paska, a raczej coś ozdobne, a może od bielizny, no nie wiem. Może wy podpowiecie, tak to się wydaje, że to jest B, to nie jest B, to jest po prostu jakaś taka klamra. Tutaj klamra już cięższa, tak jak wspominałem już na polu, prawdopodobnie tutaj właśnie był pasek. No i do czegoś to było jakieś tam do zaczepienia. To od zegara, to ciężkie, nie ma tutaj żadnych takich fragmentów, które by pozwalały to powiesić, przyczepić, nie wiem. No nie jest to pocisk, chyba nie. No zresztą wiecie co, jeżeli macie jakiś pomysł, podpowiedzcie proszę w komentarzach.
Guzik płaski, gładki, cywilny. Myślę, że tu koledzy z Butonarium to natychmiast powiedzą, co to jest. No, ma tam jakieś wzory, ale żadnych sygnatur niestety. Z ciekawych rzeczy. Jeszcze ta blaszka, to co wspominałem, nie wolno blaszek wyrzucać, trzeba zawsze sprawdzić, co tam na nich może być. Zobaczcie, tutaj ten napis jest widoczny, ale no, jest wykorzystana prawdopodobnie wtórnie do czegoś innego ta blaszka, więc jest przedziurawiona w środku, chyba że przestrzelona, ale może. No w każdym razie, nie wiem tutaj, czy to jest prawdopodobnie jakieś nazwisko, ale ciężko je odczytać przez ten otwór. Pierścionek jest, moi drodzy, raczej niestety odpustowy, jest leciutki, to jest raczej blacha, to nie jest srebro, nie ma żadnych takich sygnatur, także wydaje mi się, że to niestety jakiś taki, chociaż bardzo ładnie elegancki, bo taki, zobaczcie, jest naprawdę ozdobny, ale to raczej nie jest rubin, jakiś plastik. No chyba że ktoś z Was umie rozpoznać, co to. No i to jest fajna sprawa. To jest tak zwany płomień grenadierski. Trochę uszkodzony, wygięty, no ale no i oczywiście brakuje mu tutaj tej głównej części, skąd te płomienie wychodziły, czyli tego granatu. Jest to nabijka. Nabijka jest, ja mówiłem, że na czapce, nie na czapce, to było prawdopodobnie na ładownicy żołnierza carskiej armii rosyjskiej. Więc taka nabijka z ładownicy, myślę, że może pochodzić nawet z pierwszej połowy XIX wieku, jakieś 1830, 1850, spokojnie komuś się z ładownicy oderwała. No i guzik jest, słuchajcie, widzimy orzeł w koronie. Odczytałem tutaj sygnatury. Ma sygnaturę SFW, takie trzy litery, co wskazuje, że jest to wytwórnia guzików i wyrobów metalowych, która istniała w dwudziestoleciu międzywojennym w Warszawie. Skarnik i Fiszbein, czyli SW, SF, Skarnik i Fiszbein, a jak się nazywała ta firma dwóch panów? No i W jako Warszawa, określenie Warszawy. Także słuchajcie, międzywojenny guziczek, no mały, czyli raczej od koszuli, ewentualnie od rękawów. Ale tutaj też myślę, że koledzy z Butonarium natychmiast by powiedzieli, od czego dokładnie, z której części garderoby odpadł. Natomiast no jest starym guziczkiem przedwojennym, międzywojennym, no gdzieś dwudziestolecie międzywojenne, bo tak wtedy też funkcjonowała ta firma, która ten guzik wyprodukowała. Także z pierwszego dnia bardzo fajne znaleziska. Myślę, że film Wam się podobał. No i będziemy je kontynuować. Zapraszam na kolejny film.